Starts with an itch and a tingle, and then it builds and expands.
Witam wszystkich serdecznie na moim kanale KinoRecenzje. Materiał taki dość, można powiedzieć, dzisiaj będzie nostalgiczny, który już powiedziałem, o którym powiedziałem już wcześniej przy okazji pokazania mojej kolekcji oraz no, ten, to materiał był tak samo stricte jeszcze taki, można powiedzieć, mm, zapraszający na kanał, informujący o takim kanale, że taki właśnie mój kanał istnieje. No i dzisiaj, słuchajcie, pogadam sobie do Was o, z Wami, dla Was. To wspominam, słuchajcie, troszkę czasy lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, kiedy to no, były wypożyczalnie filmów wideo. Jak już wspomniałem, sam chciałem, to było takie moje marzenie, się, kurde, słuchajcie, żeby mieć własną wypożyczalnię wideo, to było dla mnie coś i zaraz Wam powiem dlaczego. To było piękne, słuchajcie, miejsce, bo można było tam iść i zanurzyć się w świat filmów. Ja jako młody chłopak miałem naprawdę mnóstwo znajomych, nawet z tamtego, słuchajcie, z, jak powiedzieć, z, z tamtego otoczenia, tak? Z, z tych ludzi, którzy po prostu interesują, słuchajcie, się filmami. I to nie było tylko... To miejsce nie było tylko miejscem, gdzie się szło filmy wypożyczać i, i się wychodziło. Nie. Ja na przykład miałem tam znajomych wśród y, osób, które, które po prostu te, te filmy za ladą, wiecie, ludzie stali za ladą, po prostu te filmy wydawali. To byli też moi znajomi, oni się z biegiem czasu dla mnie stali znajomymi, z którymi po prostu dyskutowałem. Czasami szłem i siedziałem tam z dwie, z trzy godziny po prostu gadając o filmach, wiecie o co chodzi. I to były piękne czasy. Naprawdę. Czasami szło się do wypożyczalni wideo, młodzi, słuchajcie, tutaj widzowie, jeśli tacy są, na pewno, na pewno słuchajcie, takich czasów nie pamiętają, bo teraz wszystko się opiera na V O D, Netflix i te inne rzeczy, YouTube. Natomiast wtedy no nie było takich rzeczy, no i kurde, każdy miał te właśnie wypożyczalnie wideo. Tych wypożyczalni wideo przynajmniej w jakimś większym mieście było naprawdę ich, nie wiem, z pięć, z sześć na jednym, słuchajcie, dystrykcie, bo to po prostu wyrosło jak grzyby po deszczu. Muszę też powiedzieć, że w takich wypożyczalniach wideo do lat dziewięćdziesiątych, na sam, można powiedzieć, osiemdziesiąty trzeci, była możliwość, słuchajcie, wypożyczenia kartów do naszego Pegasusa, jeśli chodzi o Polskę, no bo wiadomo, w Polsce N S nie było, był Pegasus. Ale to były, słuchajcie, piękne czasy. Ja pamiętam, jak gdzieś byłem właśnie z jakiejś wypożyczalni wideo, ona mi tam zapisała, no i właśnie sobie wybierałem, słuchajcie, grę z tego, z, na, na, na Pegaza i pamiętam, moją pierwszą grą, którą, słuchajcie, wypożyczyłem, był Batman Return of the Joker. Swoją drogą bardzo fajna gra, zrobiłem ją w cały weekend. Natomiast no właśnie były takie właśnie, słuchajcie, możliwości. E, teraz też młodzi ludzie nie będą wiedzieć w sumie, o co chodzi i dlaczego tak było, natomiast e, Jak wspomniałem, to już nie były takie rzeczy, nie wiem, że relacja klient, na przykład klient, słuchajcie, klient, osoba kupująca, czy, czy tam wypożyczająca, bo tam się naprawdę zawiązywały fajne znajomości, naprawdę można było fajnie się niektóre rzeczy dowiedzieć. Ja na przykład miałem taki patent, czy patent, miałem takie znajomości, że jak przynosiłem film, powiedzmy, no bo film trzeba było zwrócić. Zawsze było tak, że w ciągu tygodnia, kiedy się wypożyczało film, wypożyczało się go na dobę. Na w sobotę i w niedzielę, czyli w sobotę jak się wypożyczało, niedzielę była zamknięta i przychodził ten film, słuchajcie, na, dopiero trzeba było go zwrócić w poniedziałek, więc de facto mieliśmy, można powiedzieć, taki ekstra, ekstra dzień więcej. I pamiętam, że zawsze te filmy trzeba było przewijać, bo jak się filmów nie przewinęło, za chwilę o tym wspomnę, bo ktoś mnie zapyta, jak się nie przewinęło. Jak się, słuchajcie, filmów nie przewinęło, to faktycznie mogła być yy, kara za to, kara jakaś tam pieniężna. Na te czasy oczywiście to będą śmieszne pieniądze, natomiast my jako dzieciaki, jak się taki film, słuchajcie, oddawało się go nie przewinęło, tam nie wiem, te pięć złotych, czy tam, czy tam, nie wiem, ówczesne kiedyś pamiętam dwa, no to było jednak coś, nie? No to każdy wolał to przewieźć. Czasami było tak, że człowiek wybiegał z tego domu, bo przypomniał sobie, że musi film oddać, bo powiedzmy w sobotę wypożyczałem, w niedzielę film przeleżał u nas w domu, bo, bo mógł tak i później był na przykład poniedziałek do oddania, zupełnie zapomniałem, że film oddać i czasami do, do, dosłownie na minuty dzwonię właśnie do, do tego, wiecie, ziomka z zalady i mówię, stary, ja za chwilkę będę, tylko poczekaj, ja to zaraz oddaję, poczekaj. I nieraz, słuchajcie, ludzie czekali. Czasami moi koledzy mieli trochę mniej szczęścia, bo takich właśnie znajomości, że tak się wyrażę, jak ja nie mieli i ten, i, i no i się, słuchajcie, spóźniali. Czasami było tak, jak właśnie wspomniałem, że człowiek wybiegał z tego domu, e, w połowie drogi wracał, żeby to wszystko jeszcze przewinąć na magnetowidzie, bo kiedyś były filmy na taśmach. E, taśmy, słuchajcie, były takie, takie, takie można powiedzieć, były, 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 słuchajcie, kasety, były magnetowidy, wpychało się w magnetowid, no i leciało. E, te taśmy, słuchajcie, były, można powiedzieć, troszkę podatne na, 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 na zniszczenie, rozmagnetowania. One, one mogły, słuchajcie, się pogiąć, mogła wam, słuchajcie, głowica wciągnąć, czy tam wideo, mogło wam, słuchajcie, wciągnąć e, taśmę, wtedy to cyrki tam się działy, te czasami te filmy z, z wypożyczalni, takich, można powiedzieć, takich mniejszych, bo u mnie przynajmniej takie było kilka, o, o których, słuchajcie, za chwilkę powiem. Właśnie z tych mniejszych, to właśnie te filmy tam czasami były tak ściochrane, że no wi- wiadomo, no, tragedia była. E, pamiętam jak dziś, e, ja jestem spod Łodzi, nie? I w tym moim mieście, oczywiście, oczywiście to nie Ozorków, także, także nie, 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 słuchajcie, w tym, słuchajcie, moim mieście było właśnie też te kilka wypożyczalni wideo. E, z tego, co ja pamiętam, z moich lat, e, była jedna wypożyczalnia na ulicy Kamiennej. E, kto jest z mojego miasta i może mnie ogląda, nie wiem, to wie, o co chodzi. Jedna była wypożyczalnia Mars, ona na samym początku mieściła się na ulicy, słuchajcie, Kamiennej, tam był taki typ, o którym też za chwilkę powiem, gość, który to był po prostu właściciel. Jedna właśnie mieściła się na ulicy Kamiennej, a później przeszła gdzieś chyba koło szkoły siódemki, tak na rogu była, ale to były już późniejsze lata dziewięćdziesiąte.
Była jedna na dołku u mnie, czyli nie mylić z dołkiem policyjnym. <laughs> Słuchajcie, tam, tam, tam był Oscar jeden i Oscar dwa był na osiedlu sześćset pięćdziesięciolecia, pamiętam. I, I to było chyba te, o których ja w ogóle wiedziałem. Na pewno było ich więcej, bo tam gdzieś w rogach musiałem być, bo to przeważnie było tak, że jak ktoś miał odrobinę miejsca gdzieś, czy tam wynajął jakąś piwnicę, coś, bo, bo to wszystko nawet, słuchajcie, mieściło się czasami w piwnicach różnych domów. Po prostu ludzie wynajmowali jakikolwiek, nie wiem, yy, no, jakiekolwiek yy, miejsce, gdzie można było to, słuchajcie, filmy rozłożyć, bo to kiedyś był naprawdę interes. Ludzie kiedyś chodzili, wypożyczali te filmy. Nie było, słuchajcie, nic piękniejszego jak weekend. No, zaczynał, słuchajcie, weekend, szło się w sobotę wieczorem wypożyczyć film, żeby się fajnie bawić. Nie wiem, no w domu z kolegami, samemu, wiecie o co chodzi. I, i, i to były, słuchajcie, piękne czasy. Czasami, jak wspomniałem, już szło się do, do, słuchajcie, wypożyczalni, tam się czasami siedziało z godzinę, z dwie, czegoś się szukało. Czasami się nie znalazło, wróciło się po prostu do domu, ale sam fakt, że gdzieś się wychodziło, taki był rytuał, <laughs> tak się wyrażę. Przychodził, słuchajcie, ten weekend i każdy garował do wypożyczalni. Czasami oczywiście trzeba było się zapisywać na filmy, z tego względu, że te filmy, no, niektóre te nowości, które chodziły tak szybciej, no to jednak one wychodziły. No i co? No i, i takie rzeczy, słuchajcie, różne były. Odnośnie tego właśnie gościa od Marsa muszę przyznać, że gość był trochę irytujący. To był typ, przepraszam, Mars? Tak, Mars. To był typ, który właśnie miał tą całą wypożyczalnię i chciał być takim cwaniakiem. Pamiętam ja, moi koledzy, gość jeszcze miał, yy, yy, tak jeszcze wspomnę jeszcze na marginesie, razem z filmami wideo, które właśnie w takiej się właśnie piwnicy mieściły w takiego domu. Miał też wypożyczalnię, słuchajcie, kartów, czyli tych kartridży do, do, do Pegasusa i tam było zrobione tak, że była lada, słuchajcie, miało to chyba z jakiejś, z jakiejś płyty pilśniowej zrobione, wiecie, taką tą, yy, taką jakby powiedzieć ladę, tylko w tą stronę, więc tak się wyrażę. I na tym były, słuchajcie, półki porobione, no i te karty były tak, słuchajcie, koło siebie poukładane. No on to wypożyczał, tam pamiętam, że zawsze się grę brało tak samo, bo, bo, bo to był ten sam mechanizm. Gra się brało w sobotę, oddawało się w poniedziałek, także przez weekend przeważnie te lepsze gry to znikały, bo, no bo każdy chciał sobie, słuchajcie, grę ograć, może nawet przejść. A pamiętam, że wtedy te wypożyczanie tych gier wcale też takich tak, tak, słuchajcie, taniej nie było, bo to chyba się miało na równi chyba prawie z wypożyczeniem taśmy wideo, więc to nie było, słuchajcie, więc to było coś, nie? No także z kumplami wymyśliliśmy, jak typa rąbać, ale to już trochę później. Po prostu zdejmowaliśmy mu plombę z, z, z kartu, podmienialiśmy, bo kiedyś, jeszcze o tym wspomnę później, może w innych materiałach, ale kiedyś po prostu można było te, te karty, ogólnie nie było kartów y, oryginalnych, przeważnie z Pegasusa, słuchajcie, przychodziło, przychodziło z zachodu od ruskich. Y, no i co? No i, no, no i tam te lewe gry, takie, które nam się nie podobały, po prostu podmienialiśmy z biegiem czasu. No. Ale to temat na zupełnie inny materiał. Natomiast co jeśli chodzi o tych filmach, słuchajcie, no to mówię, to takie piękne czasy były. Później w latach dziewięćdziesiątych, tak można powiedzieć, w połowie już wyszły te filmy D V D, więc powoli były wypychane i zastępowane, słuchajcie, te filmy wideo.
No i co? No i właśnie byłem wypchany przez te filmy D V D. Oczywiście jakość była świetna. Różnica między tymi filmami, czy słuchajcie, wiecie, kopiami, to co po prostu widzieliśmy na, na ekranie, była tak kolosalna, że naprawdę, no dlatego właśnie mam tyle tych filmów, co mam, bo, bo tak, <laughs> nie? Jak wcześniej, jak wam, słuchajcie, wcześniej wspomniałem też w moim poprzednim materiale, yy, zamierzam yy, zbierać też, kolekcjonować, zbierać, to śmieciarz zbiera. Zamierzam, słuchajcie, kolekcjonować yy, filmy V H S. W Polsce w domu, bo nie mieszkam w Polsce, mieszkam w U K. W Polsce, słuchajcie, w domu mam tam kilka takich, można powiedzieć, perełek. No i tutaj właśnie też udało mi się kupić w sklepie z używanymi sprzętami, czyli jest, jest, jest coś jak Cash Convert tutaj u mnie. Udało mi się kupić w naprawdę w świetnym stanie, w świetnym stanie taśmy i świetnym stanie, słuchajcie, ogólnie całe opakowanie, cały pak, słuchajcie, Szklane Pułapki tych, tych, tych pierwszej trzy części, czyli, czyli trylogii. No i tak zamierzam, słuchajcie, sobie teraz sobie temat układać. Zamierzam, nie wiem, gdzieś tu w salonie sobie zrobić taką właśnie półkę z tymi V H S-ami i będę chciał sobie je właśnie kupić w takim miarę dobrym stanie, jakieś tam te pierwsze wydania czy coś. No i oczywiście będę musiał się gdzieś rozejrzeć za magnetowidem, który to wszystko ogarnie. Co do filmów i wypożyczalni, powiedziałem, to były piękne czasy, później się wszystko spieprzyło. Dlaczego się spieprzyło to wszystko? No dlatego, że ktoś wymyślił jebane V O D. A wiecie, co to jest V O D? To jest Video on Demand. No i zaczęło wychodzić, to powoli tak zanikało wszystko, powoli wszystko zanikało. Pamiętam, że w Łodzi jeszcze do dwa tysiące szóstego chyba roku była wypożyczalnia... szóstego? No chyba tak. Była, słuchajcie, Beverly Hills wypożyczalnia, tak, tak, to się nazywało tak. Istniała jeszcze wypożyczalnia Beverly Hills, bo tam jeszcze mieli, właśnie nie wiem, czy już taśmy wideo mieli, natomiast mieli na pewno D V D i te powoli Blu-raye, no ale wiadomo, to wszystko zostało wyparte przez, em, przez te właśnie, mm, s-, przez usługi, słuchajcie, streamingowe, jeśli chodzi o, yy, o neta, tak? Net wszystko, można powiedzieć, wyparł. I teraz tak, dlaczego, zadacie mi po prostu proste pewno pytanie, nie, nie, niektóre, słuchajcie, osoby się zastan-, na pewno, nie wiem, zastanawiają, dlaczego ten typ zbiera filmy, D-, nie wiem, D V D czy tam jakiekolwiek, skoro mamy usługi streamingowe, inne rzeczy i po co to? Zajmujesz miejsce człowieku i tak dalej, nie? Ja wam powiem jedną rzecz. E, usługi streamingowe są naprawdę spoko, bo można sobie, nie wiem, to nie wiem, na telefonie wszystko obejrzeć, jak chcecie, na telewizorze, na kompie. To jest fajna rzecz, tylko że to nie jest, słuchajcie, tam nie ma nic stałego. Musicie wiedzieć, że, e, te usługi streamingowe wykupują chyba, e, prawo do streamingu, e, danego filmu do pewnego momentu i one po prostu znikają i są zastępowane przez, e, jakieś tam inne filmy, tak? Więc jeśli chcę cokolwiek obejrzeć, uwierzcie mi, że jeśli na przykład teraz, nie wiem, ja będę chciał obejrzeć jakiś film, na przykład Piąty Element, i pójdę na Netflix, tego tam nie znajdę. Będę, nie wiem, chciał sobie obejrzeć, e, Braterstwo Wilków, pójdę na, pójdę na, tego tam, słuchajcie, nie znajdę. Nie wiem, Leon Zawodowiec, pójdę tam, nie znajdę. No to gdzie pójdę? Pójdę do siebie do pokoju, słuchajcie, na górę i spakuję, słuchajcie, do napędu, e, mój film i obejrzę. E, dlatego powiedziałem, najbardziej wiecie, co mnie boli w tym wszystkim?
Najbardziej mnie boli, że ta cała kultura tego wszystkiego i historia filmów zanika właśnie w ten sposób, że młodzi ludzie nigdy się nie dowiedzą, jak to było. Dymać przez pół miasta i, nie wiem, ogarnąć się, kurde, że faktycznie tego filmu nie przewinąłem, albo że biegłeś, słuchajcie, nie wiem, przypominałeś sobie piętnaście minut przed zamknięciem tego właśnie przybytku, że nie oddałeś filmu i musisz za... bo za chwilkę będziesz musiał zapłacić karę, czyli ten de facto dzień jeszcze ekstra, nie? No, takie trochę to kurde smutne jest, no niestety jest to prawdziwe. Dlatego właśnie ja staram się tym wszystkim otaczać. Ktoś powie, masz kryzys wieku średniego. No nie, ja po prostu lubię filmy, uwielbiam filmy, naprawdę uwielbiam dobre kino. Ja uważam, że teraz jest dobrego kina coraz mniej. Na palcach jednej ręki naprawdę mogę policzyć dobre filmy tego roku, przynajmniej do tej pory. A filmy lat dziewięćdziesiątych, filmy lat osiemdziesiątych, filmy lat, nie wiem, w połowie siedemdziesiątych, bo takie też znam, takie też lubię, to tam są, słuchajcie, perełki kina. Zobaczcie nawet prosty przykład yy, teraz już filmów, które w ogóle umarły i praktycznie ich nie ma, to jest western. Zobaczcie, yy, brzydki, zły, czyli jak to było? Bad, Ugly and Evil. Yy, słuchajcie, takie, słuchajcie, rzeczy były, to, to naprawdę było coś. Dlatego to właśnie wszystko nie chcę, żeby tak właśnie, nie wiem, gdzieś się, wiecie, gdzieś to wszystko zginęło. Dlatego postanowiłem robić materiał o filmach i grach. Filmach rzędu, no wiadomo, bardziej tych starszych, natomiast tych nowszych też, słuchajcie, się nie ustrzegę, więc czasami też na przykład, nie wiem, wyjdzie coś z tych filmów nowszych. E, tutaj jakieś recenzje, inne rzeczy. Natomiast na, na moim kanale właśnie dostaniecie to, co właśnie widzicie teraz, czyli wspominki typa, który ma prawie czterdzieści lat i pamięta zeszłe dekady, yy, oraz, oraz dobre gry, słuchajcie, dobre gry, a najlepsze gry wychodziły na ósemki, szesnastki i trzydziestki dwójki, no, jeśli chodzi o bity. Takie, które naprawdę mi wpadły w głowę i naprawdę na których się wychowałem, które jakieś, nie wiem, wyzwanie dla mnie em, dawały, rzucałem jakieś, słuchajcie, wyzwanie. Dobra, to wszystko, takie, słuchajcie, moje wspominka szybka. Dajcie mi znać w komentarzach, jak wy to wszystko pamiętacie. Jestem ciekaw, ile osób pamięta takie czasy. Jestem ciekaw, ile osób nie pamięta w ogóle i dla nich to jest, słuchajcie, czarna magia. Um, sekcja komentarzy moje znać do was. Do następnego. Trzymajcie się. Strzała.